Najnowsze urządzenie Goochie X-Series. Fantastyczne urządzenie na kartridże tatuatorskie z bateryjką, która pozwala pracować bez zasilacza, bez kabli. Pokażę Wam, co zawiera zestaw startowy takiego urządzenia. Zestaw kosztuje 1500 zł. W pudełeczku przede wszystkim znajduje się rączka pen. Malutka, zgrabna, leciutka rączka, którą możecie zasilać zarówno baterią, którą wkręcamy w ten sposób. Bateryjka jest ładowana na USB, który oczywiście, kabelek USB, który jest dołączony do zestawu. Jeśli Wam się ten zasilacz, ta bateria rozładuje, to w zestawie znajduje się taki kabelek oraz taka wtyczka. W zależności od tego, z jaką prędkością będziecie pracować, czas działania takiej bateryjki jest od 3, a nawet do 6 godzin. Można tutaj zobaczyć sobie, podejrzeć, jak włączymy dłuższym przyciśnięciem taką bateryjkę. Tutaj macie ustawianie prędkości i co ciekawe, również w momencie, kiedy pracujemy na urządzeniu, to tutaj liczy nam czas pracy. Oprócz tego, że liczy nam czas pracy, czyli możemy podglądać, ile czasu pracujemy i kontrolować, ile nam pracuje bateria, to również tutaj macie wskaźnik tego, ile tej baterii aktualnie, jaki jest stan aktualny tej baterii. Plusem, minusem zwiększamy, zmniejszamy prędkość naszego urządzenia. Sprawdzimy teraz, jak to wygląda w praktyce. Tutaj dłuższym przyciśnięciem uruchamiamy urządzenie i krótkim uruchamiamy silniczek. Plus, minus, w zależności od tego, z jaką prędkością chcecie pracować. Urządzenie jest dość ciche. 12 to jest maksimum. Urządzenie jest dość ciche i dość fajnie stonowana jest ta wibracja. Przede wszystkim jeżeli chodzi o wagę tej rączki, to jest ona bardzo, bardzo leciutka i bardzo zgrabna. Dużo łatwiej pracuje się nią i operuje niż takimi dużymi, grubszymi, ciężkimi rączkami typowo tatuatorskimi. Tak jak wspominałam, Do tego urządzenia pasują kartridże tatuatorskie. W zestawie macie 15 sztuk kartridży jedynek i są to kartridże akurat firmy Goochie. Jednak jeśli zajdzie taka potrzeba, to bez problemu znajdziecie zamienniki tych kartridży w innych firmach. Instalujemy sobie kartridż w ten sposób na twist. Troszkę zwolnimy. Jeżeli chodzi o wysuw igły, to regulujemy go w ten sposób, że za tą obrączkę przytrzymujemy i kręcimy tą częścią. I regulujemy w ten sposób wysuw igły, który maksymalny jest 2,5 mm. Jeśli będziecie kręcić tą obrączką, to odkręcicie baterię. Pamiętajcie, żeby trzymać tutaj za tą obrączkę i wysuw igły kontrolujemy w ten sposób, obracając tą pierwszą część urządzenia. A co jeśli nam się taka bateria rozładuje, albo jeżeli nie chcemy pracować na takiej baterii, to w takiej sytuacji mamy drugą końcówkę, która dołączona jest do naszego zestawu i umożliwia ona nam pracę na kablu. Instalujemy sobie tą końcówkę i już Wam pokazuję, jak wygląda rączka. Jest jeszcze mniejsza i zgrabniejsza. Mi osobiście bardzo fajnie pasuje w tej opcji. No i w takiej sytuacji możemy podłączyć urządzenie, rączkę do zasilacza tatuatorskiego, dowolnego zasilacza tatuatorskiego. Tutaj w tym zestawie nie znajdziecie zasilacza, ale tak jak wspomniałam, możecie podłączyć pod dowolny zasilacz dostępny na rynku. Natomiast w zestawie znajduje się kabel, który umożliwi Wam podłączenie naszej rączki Goochie pod zasilacz i już pokazuję, jak to wygląda. O, tak prezentuje się nasza rączka na kablu. Prędkość sterujemy sobie wtedy na zasilaczu. Wysuw oczywiście tak samo jak w sytuacji, kiedy pracujemy na baterii. Zobaczmy, jak pracuje się na tym urządzeniu. Najpierw sprawdzimy na kablu, także uruchamiam urządzenie, wysuw igiełki. W tej chwili praca jest na ósemce. Zaraz zobaczymy, jak wykonuje się puder.
Bardzo fajna, miękka praca. Rączka jest lekka. Dosyć też jeżeli chodzi o obwód, to jest taka zgrabna. Bardzo przyjemna praca. No i zobaczymy też, jak się wykonuje ruch posuwisto-zwrotny. Jak wychodzi linia. Bardzo fajna, miękka. Nie chlapie. Dobrze widać igiełkę, fajnie się wysuwa. Bardzo przyjemna praca. A teraz sprawdzimy, jak to wygląda w przypadku pracy na baterii, czyli na pracy bez kabla. Rączka staje się nieco dłuższa. Nieco dłuższa. Inaczej ten środek ciężkości się w ręce układa. Czuć, że jest nieco cięższa, ale nie jest to jakaś bardzo duża różnica. Ale sama ta długość rączki powoduje, że inaczej się faktycznie ona w ręce układa i bym nawet powiedziała, że wymusza taką pionizację mocniejszą rączki. Ale pracuje się naprawdę bardzo komfortowo. Na pewno świetna zaleta, jeśli chodzi o to, że nie ma tutaj kabla, więc nic nam się tutaj nie plącze. Tak samo miękka, przyjemna praca.
Fajna, miękka praca, precyzyjna, urządzenie nie drga mocno. Jeżeli chodzi o urządzenie, to troszeczkę faktycznie przy tym zestawieniu jest ona nieco dłuższa, inaczej się ją trzyma i mam wrażenie, że też jakby ten nacisk i ułożenie ręki powoduje, że te pikselki łatwiej się tworzy. Ale jedna i druga opcja jest naprawdę bardzo przyjemna w pracy. Polecamy serdecznie nasze najnowsze urządzenia, które znajdziecie na stronie www.goochie.pl.